Witam, z tej strony Akwarystyka Słodkowodna dwadzieścia cztery. W dzisiejszym film, filmiku zaprezentuję Wam, jak szykuję pokarm dla dyskowców, czyli paletek. Tego, czego tutaj nie zobaczycie, to są serca indycze. Serca indycze są w lodówce, wypłukane i sobie są tam w lodówce i żebym ich tutaj nie wyjmował. Pierwszym składnikiem, który dodaję do pokarmu, jest papryka. Papryka wybarwia ryby i ją można dodawać do pokarmu. Drugim składnikiem jest marchewka. Marchewka też wybarwia ryby. W ogóle te dwa składniki, czyli marchewka i papryka, mają dosyć dużą zawartość astaksantyny, która wybarwia ryby. Drugą miseczką jest szpinak. To jest szpinak normalny, taki w torebkach kupywany, nie mrożony. Zamroziłem go dwa dni temu, żeby się nie zepsuł w lodówce. I go wyjąłem i go sparzyłem. W ogóle te wszystkie rzeczy, które tutaj są, to są sparzone. I papryka oczywiście bez skórki. To jest sparzone. To. A tu jest też szpinak, tylko że ten nie jest mrożony, bo go dzisiaj kupiłem. Tak właśnie to wygląda. Tu mamy groszek. Bardzo też jest dobry dla paletek. Pomaga trafić, trawić serce indycze. Tak samo jak szpinak. Tu mamy czosnek, którego zawsze dodaję do pokarmów, które ro- robię. Jest to po prostu bomba witaminowa. Bardzo pożyteczny w robieniu pokarmów dla rybek. Dodam trzy ząbki. Tu mamy paprykę słodką mieloną, to też ją dodaję. No i tak wygląda mój zestawik. Także serce indycze jest w lodówce. Wcześniej robiłem pokarm z serca wołowego, tylko że dodawałem szpinak mrożony, a nie taki z torebek, i groszku nie dodałem. I chyba dodałem marchewkę i, i paprykę z tych tutaj, co widać, i czosnek. I tą paprykę też do tamtego poprzedniego.
A także jest to pokarm numer dwa, bo będę robił kilka tych pokarmów wybarwiających. Ten będzie wieloskładnikowy. Jestem ciekawy, jak mi to wyjdzie. To jest już koniec tego filmiku. Pozdrawiam serdecznie, Akwarystyka Słodkowodna dwadzieścia cztery.